Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Kana i kochani, witam was w Aquatic, Aquatic Store Simulator. Moi drodzy, jest to mój taki first look, pierwsze wrażenie, także jeżeli będę lamić, no to oczywiście przepraszam, ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. Zostaniecie na dłużej, jeśli jesteście nowi, zostawicie łapeczkę w górę, komentarz. No i co, zabieramy się do naszego sklepu. Nowa przygoda. Tak, jeszcze nie grałam tutaj, wybierzmy sobie zapis. Fajnie, że mamy kilka zapisów, czyli no, jest to fajne rozwiązanie, jeżeli więcej osób gra w daną grę. O! Witamy w supermarkecie wodnym. To miejsce potrzebuje twojej pasji i poświęcenia. Aby wrócić do życia, twoim zadaniem jest przekształcenie tej pustej przestrzeni w tętniący życiem supermarket akwariowy. Zacznij od uporządkowania przestrzeni, przygotowania pierwszych akwariów i przygotowania sklepu do prowadzenia działalności. Zaopatrz się we wszystko, czego będą potrzebować twoi przyszli klienci. Załóż i udekoruj akwaria, aby przyciągnąć wzrok gości. Pokaż, że możesz zamienić pusty supermarket w tętniące życiem miejsce, które będzie popularne wśród, miłoś- wśród miłośników akwarystyki. Powodzenia. Ok, mam cztery i pół tysiąca dolarów, widzę na koncie. Otrzymasz przedmioty przydatne na tym poziomie, odblokowane przedmioty. No i tutaj widzicie, no to dosyć ich sporo. E, także okej. Okay. Zapisano, poruszaj myszką, by się rozejrzeć. Okej, dobra. No jest e, czuła ta myszka ogólnie. Yy. Trzymaj na śmieci, aby go podnieść. Aha, śmiecia mam podnieść, dobra. Przez, e, przestań abyś... Aha, w ten sposób. E, wrzuć śmieci do kosza. Gdzie to jest kosz? Czy ja jestem ślepa? A, tu jest kosz, dobra. A, okej, czyli co, każdy osobno? To przecież ja będę cały dzień tu sprzątać. <laughs> Na przykład, aby ją podnieść, przewrócona szafka. Są te szafki? Tu jest szafka. Aha. A w ten sposób, okej. No to nieźle. Ech.
No to nic, no to troszeczkę nam zajmie to czasu. Ewidentnie, moi drodzy. Lepszy grę za pomocą urządzenia leżącego na stole. Urządzenie leżące na stole. To jest to? Nie. Aha. Okej, zapisałam. Otworzyć sklep. Jak otworzyć sklep, jak tu jest taki syf? Nie mogę otworzyć sklepu. Proszę ja was. To trzeba posprzątać. Dzisiejszy odcinek ewidentnie będzie polegał na sprzątaniu, ale no przecież no nie możemy tak, wiecie. Szkoda, że nie można kilku rzeczy i że nie można po prostu takich worków na śmieci sobie robić. W sensie, wiecie, zbierać te rzeczy i do wora ładować. E, tab sobie włączyłam. E, kliknij, aby zmienić. Sól morska. Aha, tu mam mopa. Mogę kupić mopa. Muszę kupić mopa w zasadzie, no. E, wiaderko. Okej, mam mopa. No nie mam wyjścia. <laughs> Muszę mieć mopa, żeby tu sprzątać, no bo... Okej, lecimy. Mam nadzieję, że to ja to posprzątam jako tako, w miarę szybko. Yy, dobra. Interesująca muzyka. To na pewno. Dobrze, wiecie co? Dobrze, że na shifcie można biegać, bo po prostu jak ja bym miała to robić w tym zwolnionym tempie, o tak. To przecież masakra. To przecież to byłaby masakra jakaś. Dobra. No, że nie można worka na śmieci mieć, no. A może można, tylko ja nie wiem jak. Tak też może być. Okej, dobra. No to powiem wam, że troszeczkę tych symulatorów będziemy mieć na kanale, ponieważ ten klucz do tej gry też dostałam od Kmailer, za co bardzo dziękuję. Kmailer? No, nieważne. Ważne, że dostałam. <laughs> I y, że możemy sobie w to pograć razem, moi drodzy. Okej. Lecimy dalej. W porządeczku. No już prawie. Eee, usuń brud z podłogi ścian, napraw powalone meble z supermarketu. No, ogarniemy, tylko najpierw to posprzątam, no. Przecież masakra.
O, tutaj mamy. Aha, i czyli będziemy mieć kilka kas fiskalnych, czyli będziemy mieć tutaj też pracowników. No i świetnie. Nie mam nic przeciwko. Ogólnie te gry są bardzo takie intuicyjne, bym powiedziała, jednak są bardzo do siebie podobne, na podobnych zasadach działają, także to jest na plus, bo wiecie, jak już sobie gramy w jedną grę i później przechodzimy do takiej podobnej właśnie, no to fajnie byłoby, żeby to jakoś tam mniej więcej wyglądało tak samo. W, w sensie, wiecie, sterowanie tego typu rzeczy, nie? Żeby to było już takie intuicyjne, bo niestety, ale niektóre gry już są takie, że mm, jakby producenci chcą zrobić tak inaczej, inaczej. Co nie do końca mi się podoba, no bo już jakieś tam sterowanie jest ogólno przyjęte, większość jakby robi tak, żeby właśnie ułatwić to, żeby komuś się tam chciało w to grać i tak dalej, i tak dalej, żeby się nie otoczyć na nowo, żeby nie zniechęcić, nie? Wiecie, o co chodzi? A, a niektórzy właśnie tak, a zrobimy na nowo. Zrobimy po nowemu, inaczej, po swojemu, no ale to niekoniecznie jest dobre. Niekoniecznie to jest dobre. Okej, to będziemy mieli umyte podłogi. Ja widziałam jeszcze jakiś syfik leżał. Jejku, tak. O, proszę bardzo. Ale się błyszczy aż. O. Aż się błyszczy. Okej. Jeszcze tutaj mamy takie pudła. I będziemy powolutku kończyć z tym sprzątaniem. Ale od razu lepiej to się prezentuje, od razu ładniej. Naprawdę, od razu lepiej. No cacy, cacy. <laughs> Cacy, cacy, dobra, okej, to już mamy. Yy, I co? Tutaj już nie mamy żadnego syfu. Tutaj już mamy to podniesione. Naciśnij tab, żeby otworzyć sklep. Kup pudełko dowolnego przedmiotu. I wybierz go. Dobra, tylko jeszcze sobie tutaj popatrzę. No, jeszcze mamy syf, także no sorry memory, ale, ale jeszcze sobie tutaj troszeczkę posprzątam. Ale już niedługo. Mhm. Okej. Jeszcze tu? O, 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 o. A, jeszcze, kurde, Bella, no. Myślałam, że już mamy wszystko. Mm. Tablet zarządzający. Tutaj zapisujemy, tutaj ten. Okej.
Mamy czysto. Dobra. E, mam przejść co? Kup pudełko dowolnego przedmiotu i wybierz go. Wodorost, wodorost, wodorost. A tu mamy muszle. Muszle. O matko, jakie drogie pudełko kupiłam. Dobra, nieważne. Ja już wydałam pieniądze. <laughs> Tak. E, trzymając pudełko, kliknij jedną z pudełek, aby umieścić przedmiot. W każdej chwili możesz wkładać i wyjmować. Okej. Okay. E, I co to chyba jest do akwarium? A nie, tu mogę wystawić. Aha. Okej. Dobra. Musisz mieć puste ręce, kliknij na metkę z ceną i ustaw swoją cenę. Uważaj, aby nie przesadzić. W przeciwnym razie klienci nie kupią przedmiotu. Eee, trzynaście. W ten sam sposób wypełnij kolejne półki. No to jak poleciałam z tym, kup pudełko. Dobra. Także wiecie, już mieć tutaj troszkę więcej tych rzeczy. Dobra. I lecimy. Fajna muzyczka. <laughs> W ogóle ja zawsze mówię, nie? Że fajna muzyczka, fajna muzyczka, albo że gdzieś za cicho, albo coś, albo o, włączmy sobie muzyczkę. <laughs> Okej. I to. Idź do warsztatu, naciśnij tab i kup swoje pierwsze akwarium. E, zaczekajcie, bo tutaj mam swoje rzeczy. Czyli fajnie, bo tutaj sobie będę... Okej, podoba mi się to. Ejejej, podoba mi się to. Muszę tutaj ceny poustawiać. Eee, dobra.
I fajnie wiecie, że jedno pudełeczko jest na jedną półkę. To mi się też podoba. Bo ja narzekałam właśnie w Liquid Store, że tam nie jest właśnie jakby jedno pudełko na jedną półkę, nie? Okej. I że nie mamy tam właśnie tak jak tutaj tych miejsc. Okej, dobra. Kupmy pierwsze akwarium. Yy, małe akwarium, akwarium. No to po prostu to akwarium kupimy za dwieście. Okej. Naciśnij kół na akwarium, żeby je zbadać, zobaczyć jaki ma rodzaj wody. Bardzo ważne jest, aby w odpowiednim rodzaju wody umieścić właściwy rodzaj ryb, roślin i dekoracji. W przeciwnym razie umrą. Aha, czyli musi być to i to. Okej, akwarium, cechy. Kliknij, aby zmienić nazwę. <laughs> Akwantus. Bez sensu, ale okej. Jest słodkowodny, pojemność czterysta pięćdziesiąt litrów, dostępne do kupienia, P H wody siedem. Duże akwarium, które pomieści wiele ryb. Standardowe kształty sprawiają, że wrażenie klasycznego domowego akwarium wytrzymałe i praktyczne. Okej. Okay. Nie pamiętam, jakie tam było, ale akwarmus niech będzie. No i co teraz? Q. Lista ryb. Dobra, aha, teraz mogę sobie y, słodkowodne. Kup łopatkę i ziemię do akwarium. Łopatkę i ziemię do akwarium. Łopatka. Kup. Yy. Sól morska, gdzie jest ziemia? Hmm? Worek z ziemią. Ten może, nie? Aha, okej, bo tutaj cechy, no i słodkowodne. Aha, czyli każ- do każdego to jest. A może takie? Podnieś nową ziemię i łopatkę, użyj cyfr na klawiaturze, aby wybrać przedmioty ze swojego ekwipunku. Okej. Kliknij, aby rozpocząć wkładanie. Aha, w porządku. Ciekawe, czy ja wsypię cały ten worek, czy coś zostanie? <laughs> Ciekawe. Okej, zostało. Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby wyjść. E, kup wiadro. Mam kupić wiadro. Okej, gdzieś tu było wiadro, jest. Kup. Okej. Trzymaj wiadro, kliknij na zlew, aby napełnić wodą. No, w porządku.
I co? Akwarium. Jeszcze? Tak, mamy napełnić całe akwarium. W porządku. Także napełnimy całe akwarium. Dobrze, pięknie. Bravissimo, bravissimo. <laughs> Bravissimo, moi drodzy. I jeszcze siup. Jeszcze? Chyba jeszcze, nie? No, jeszcze troszkę. Dobra. Kup kamień do swojego akwarium i podnieś go. Okej. Okay. Piąteczka. Mam kupić kamyczek do z mojego akwarium. Jest tylko jeden. I mam sobie go umieścić. <laughs> Dobra, umieściłam. Kup i włóż sześć dekoracji do akwarium. Sześć. To może tutaj sobie coś weźmiemy. O, może takie coś. O, cechy, wielkość. O, może takie? Okej, to też możemy sobie kupić. Mm, tak, mogłam? Mogłam. I tutaj mamy kamyczki. No to w sumie kamyczki możemy takie. Kup i takie większe. Drewniany korzeń możemy sobie to kupić. I dobra, i może tyle, nie? Wystarczy. Okej. Szósteczka. No. Okej. Okay. Kamyczek. Porząsiu. E, tyle. Kliknij prawym przyciskiem myszy na dekorację, na przykład kamień, i ustaw ją na statyczną. W ten sposób um, inne dekoracje jej nie przewrócą. Eee, prawym przyciskiem myszy na dekorację. Ustaw ją. Nie rozumiem. Na statyczną? Eee, <laughs> Jezus Maria, nie, nie, tego tłumaczenia teraz nie ogarniam. Statyczną. Intrygujące.
A czemu miałby inne te przewrócić? Aha, wywaliłam sobie to. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Teraz nie wiem, o co chodzi. Serio. Coś to tłumaczenie nie pykło. Dobra, nieważne. Co tutaj mamy? Właśnie, bo tutaj mamy... O. Um. Kurczę, czyli to muszę na półeczki dać. Okej. Dobra. Wyrzuciłam. Aha, tu się nic nie idzie. Okej. Dobra, to mogę sobie wywalić. To mogę sobie tutaj postawić. To też mogę sobie postawić. I to też bym mogła sobie postawić, nie? No i dobra, no i mam puste. No jeśli chodzi o e, tutaj. Mm, jest statyczny, okej. Kiedy ustawisz dekorację na statyczną, przedmiot stanie się stabilny. Dobra, teraz kumam. Trochę mi to zajęło. Kup filtr. Mm, dobra. Kup. Kliknij na e, przycisk myszy, aby go zbadać. Okej. Włączony. Kup grzałkę. Musimy kupić grzałkę. Kliknij prawym przyciskiem myszy na grzałkę, aby ją zbadać. Włącz ją. Okej. Włącz. Temperatury na razie nie znamy, no bo nie wiemy, jakie rybki tutaj będą, nie? Kup termometr. Yy, termometr, tak. Yy, Okej, mamy włożyć do akwarium, żeby kontrolować temperaturę wody. Akwarium jest gotowe do upuszczenia. Kup dwie złote rybki. Okej. Złota rybka. Jaką ma takie wielkie? Dwie. <laughs> Kurczę, myślałam, że będzie większa. Okej. Każda ryba ma własne statystyki. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na rybę. Okej, prawym. No chodź tu, rybeńko. I tutaj mamy tak. Um, dobra, tralalala, tralemorela, tralemorello. Temperatura jest za zimno, roślinność jest słabo, dekoracje słabo, ilość ryb słabo, pH wody słabo. Okej. E, tylko pH wody nam się tutaj zgadza tak naprawdę, czyli tak, brakuje nam e, w zasadzie e, wszystkiego. E, także temperaturę musimy sobie podnieść, wszystko musimy sobie podnosić tak naprawdę, okej.
No, czemu nie kliknę? Yy... Aha. No to morelek. Morelek. Morelku. Yy, tutaj mamy yy, temperaturę morelku. Nie mam pojęcia, jaką im temperaturę dać. Niech będzie tak. Yy, temperatura zero stopni. Ej, nie uciekajcie. Smutna minka. Czyli w zasadzie najgorzej jest z temperaturą, no jest głodny. Musimy dbać o nasze ryby. Kup i podnieś pokarm dla ryb. Kup i podnieś. Kup. Mhm. E, o, dla ryb słodkowodnych to mamy to. Kliknij na powierzchnię wody, aby wybrać, gdzie wrzucić. O. Co im to wystarczy? Aha, starczy. Temperatura jest dalej za zimno. Eee, czemu tutaj nie ma żadnej informacji, jaka powinna być temperatura? Brak termometru. Jak brak termometru? Przecież jest tutaj termometr. Hmm. Temperatura zero. Grzałka włączony. Hmm. Eee, Okej, okay, no niby temperatura jest. Termometr. Teraz twoje ryby są gotowe do rozmnażenia. Poczekaj chwilę i zobacz, co się stanie. Jest, temperatura nam wzrasta. <gasps> Mamy małe rybki. Patrzcie, mamy małą rybeczkę. Okej, temperatura rośnie, roślinność, okej, dekoracje, ilość ryb. No, czyli są gotowe na rozmnażanko, czyli będziemy mieli rybki. Fajnie. Dobra, żebym też z temperaturą teraz nie przesadziła. Powinno być ok, żeby mi się ryby nie ugotowały, bo byłaby lipa. Właśnie udało ci się wyhodować ryby, aby zarobić pieniądze. Kliknij prawym przyciskiem myszy na jednym z nich lub obejrzyj akwarium i sprzedaj ryby. Sprzedaż wszystkich większych ryb daje więcej pieniędzy. A ja nie chcę sprzedać rybki. Sprzedaj. No dobra, czegoś tu brakuje. Hmm, wiem, kup i podnieś tło do akwarium. Tło. Kup. Yy, Okej. No nie podoba mi się, ale dobra. Yy, kup i podnieś lampę.
Okej. Zbadać lampę. Żółty włączony. Okej, zwiększ moc lampy powyżej połowy. Czas zobaczyć nasze akwarium z bliska. Kliknij na akwarium, aby przejść do trybu swobodnego poruszania się. A, ale czad. Ej, fajnie to wygląda. Ekstra. Cześć, rybka. Ej, nie jest najgorzej, no. Dobra, myślałam, że jest gorzej. Okej. Musisz mieć puste ręce. Przytrzymaj prawym przyciskiem myszy, a następnie lewy przycisk myszy, aby chwycić akwarium i umieścić je na wyświetlaczu. Okej, idziemy powoli. Okej, dobra, mam to. Ej, fajnie. Kup nowy wzór podłogi, podnieś go i kliknij na podłogę, aby ją zmienić. Dobra, kochani, myślę, że to już będziemy sobie robić w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, jeśli wam się podobało, jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i co? Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!